W dzisiejszym odcinku przedstawię wam całą historię Harumi, dziewczyny, która w świecie Ninjago namieszała tak jak nikt inny. Dla osób, które regularnie oglądają Ninjago, nie będzie to żaden odkrywczy film, ponieważ całą wiedzę czerpają z serialu i książek, ale myślę, że znajdą się też osoby, które wyniosą z tego materiału coś nowego. Tak czy siak zapraszam do oglądania. Ale zanim to, chcę bardzo podziękować wszystkim wspierającym i przypomnieć o subskrypcji, jeśli odcinek wam się spodoba. Możecie także zostawić łapkę w górę oraz wbić na mojego Instagrama, na którym co jakiś czas pojawiają się fotki z Ninjago. Jako dziecko Harumi była dość spokojną dziewczynką, która jak wiele innych dzieci podziwiała ninja za ich odwagę i poświęcenie w ratowaniu świata. Pewnego razu, kiedy siedziała ze swoimi rodzicami w domu, miasto Ninjago zostało zaatakowane przez pożeracza światów, ogromnego węża uwolnionego w sezonie pierwszym przez Pythora. W wyniku tego budynek, w którym się znajdowali, zaczął się zawalać. Mieszkańcy musieli być ewakuowani i kiedy winda odjeżdżała już w dół, Harumi zdołała wepchnąć się w tłum i uciec z budynku. Jednak rodzice nie mieli już tyle szczęścia. Zginęli, a ona została zupełnie sama. To traumatyczne przeżycie bardzo mocno wpłynęło na jej charakter. Od tego momentu Harumi była bardzo cicha, nie odzywała się prawie w ogóle i dlatego przez ratowników, a później prawdopodobnie przez jeszcze wiele innych osób, była nazywana ciszą. Jako osierocone dziecko nie miała się gdzie podziać, lecz wpadła w oko rodzinie królewskiej, cesarzowi i cesarzowej Ninjago. Postanowili więc oni przyjąć ją pod swój dach i wychować jako księżniczkę. Ona jednak nie lubiła nowych rodziców, którzy byli dla niej surowi i zawsze kazali jej zachowywać się po królewsku, aby nie przynieść wstydu ich rodzinie. Jedyną osobą, która w pałacu zdawała się troszczyć o Harumi, był Hutchins. Widział, że nie podoba jej się takie bogate życie, przygotowywał jej ubrania, przypominał o myciu zębów i śpiewał kołysanki o pająkach. Przez wszystkie lata, kiedy ninja zmagali się z różnymi zagrożeniami, Harumi w pałacu planowała spisek, potajemnie, tak że nikt nie zdawał sobie z tego sprawy. Niedługo po ataku pożeracza światów bowiem dowiedziała się o tym, że to Lord Garmadon pokonał tego przerośniętego węża, a ninja nie dość, że nie potrafili się z nim uporać, to jeszcze pozwolili mu wejść do miasta, co skutkowało śmiercią wielu mieszkańców. Harumi nienawidziła ninja, a za to ubóstwiała Garmadona i widziała w nim bohatera. Jego przemiana w dobrego senseja w finale sezonu drugiego wywołała w niej mieszane uczucia. Z jednej strony nadal go podziwiała, a z drugiej zaś była zdenerwowana tym, że stracił całą swoją potęgę. Dlatego też jego odejście w sezonie czwartym mocno nią wstrząsnęło. Dziewczyna nie wiedziała, co ma ze sobą zrobić, dlatego po prostu przez długi czas żyła tak, jak kazali jej przybrani rodzice. Pewnego razu jednak maska oszustwa znajdująca się w pałacu przemówiła do niej głosem Garmadona. Zaczęła wtedy ona szukać informacji i sposobów na to, aby przywrócić dawnego, złego i czterorękiego Garmadona do życia. I znalazła. Założyła wtedy gang Synowie Garmadona i przyjęła pseudonim Ciszy. Przekopując się przez bibliotekę domu i rozmawiając z Mystake, Udało jej się namierzyć maskę nienawiści. Problem tkwił tylko w tym, że była chroniona mocą Oni, dlatego Harumi wykorzystała fakt, że mistrz Wu wrócił do Ninjago w postaci dziecka po sezonie siódmym i porwała go, aby wykorzystać go do swojego planu. I w tym momencie rozpoczynają się wszystkie wydarzenia, które widzieliśmy w sezonie ósmym i dziewiątym. Przebiegły plan Harumi i jej gangu doprowadza do tego, że Garmadon zostaje przywrócony do życia w swojej najbardziej przepełnionej złem wersji. Razem z pomocą dziewczyny przejmuje on władzę nad miastem Ninjago. Wszystko zostaje zrujnowane, mieszkańcy muszą albo dostosować się do jego rządów, albo ukrywać po kątach jak szczury. Harumi swoją obsesją na punkcie Garmadona doprowadza do tego, że mnóstwo dzieci traci swoje rodziny, tak samo jak ona przed laty, przez pożeracza światów. To pod koniec sezonu dziewiątego, kiedy Garmadon zostaje pokonany przez Lloyda i Wu, sprawia, że dziewczyna czuje się winna i żałuje tego, co zrobiła. Jest już jednak za późno na odkupienie. Budynek, w którym znajduje się Harumi, zawala się, przez co dziewczyna ginie. Niedługo po tym Lloyd przekopuje gruzy, aby ją znaleźć, jednak to wszystko na nic. Po śmierci bowiem mroczny władca ukrywający się w Ninjago od dłuższego czasu przechwytuje ducha Harumi i oferuje jej wskrzeszenie w zamian za posłuszeństwo. Ona z braku jakiegokolwiek innego wyjścia akceptuje propozycję i tworzy dla mrocznego władcy całą armię z Zemstone'u oraz daje mu cielesną formę. To doprowadza nas do wydarzeń z szesnastego sezonu, gdzie widzimy kolejne katastrofy i zniszczenie w mieście Ninjago. Kolejne rodziny tracą dach nad głową, a Harumi nie widzi w tym nic złego. Nadal ślepo zapatrzona w jej wybawiciela, mrocznego władcę, wykonuje posłusznie jak piesek wszystkie jego rozkazy. Kiedy jednak okazuje się, że to on był odpowiedzialny za narodziny zła w Ninjago i za pożeracza światów, dziewczyna w końcu rozumie, po której stronie od dawna powinna być. Razem z Lloydem pokonuje mrocznego władcę i przechodzi na dobrą stronę. I na tym kończy się historia Harumi, postaci, którą uwielbiam za jej mroczny charakter i za błędy, które popełniła. Gdyby nie ta dziewczyna, to miasto Ninjago uniknęłoby aż dwóch, a w sumie to nawet trzech katastrof, licząc Marsz Oni. Ciekawe, czy teraz jest tam gdzieś w Ninjago dokładnie taka sama dziewczynka, która pała nienawiścią do Harumi za to, że straciła swoich rodziców. To już wszystko na dziś, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, a jeśli tak, to nie zapomnijcie o subskrypcji i łapce w górę. Możecie także wbić na mojego Facebooka, Instagrama i TikToka. Trzymajcie się, do zobaczenia.